Które my mamy? A, to my mamy stagger?
No, które mamy? Które mamy? No, które mamy? Powiedz mi.
Ej, nie klikaj tam jeszcze nic, kurwa. No.
Ale przecież stagger damage niszczy ten. Dobra, to jest free win.
No to jest stagger.
Jak ja nienawidzę cię, Rowdzi.
Czemu?
Ja to pa, one-shotuję to.
Mówię, żebyś nie klikał, a ty pobiegłeś i klikasz mi to.
To, to stagger to musisz te, temu panu jak coś, nie?
Nie, nie kojarzę, kto to jest kto.
A, a to nie był sleep tam?
Nie.
Czy to było drugie?
Sleep.
<laughs> Już nie pamiętam.
Ej,
Tutaj no masz pasek staggera,
Nie kurwa.
kurwa, ja, na...
musisz go zbijać.
ja naprawdę się nie zdziwię, jak Dongus was opierdoli z D P S-em.
Dlatego...
To jak się psa niszczyło?
No, pies to ma ten... Y, number of hits. Ale...
A, to był multi-hit, no.
Weź po prostu, weź tego psa kurwa blisko tej statuły, żeby ją staggerować też.
Kurwa, ja... Dobra, my zabiliśmy.
Ja pierdolę, co jest?
Ciągle też.
Mam pytanie, to może niech każdy zrobi Dips Paladyna albo Barda i zrobimy T K B.
<laughs>
Ej, Kacper, rzuć się z pamiętaj to. Dzięki.
Gramy N E S F plus jeden?
Nie.
Tak, tak, no jak najbardziej. A jak się inaczej? Tak się gra.
No, właśnie.
X trzy.
N S S W plus jeden.
No tak. Powiedział N E S F.
A.
<laughs>
Nie było. Powiedział po polsku. Kurwo jebana surga, wyskakujesz.
Też jest bardzo po polsku.
Prawda?
Ale obrócony, <laughs> kurwa.
Ej, dobra, będziesz miał Rowdzi tego? Bucha po tym, jak się skończy?
Tak. Tak.
Dobra, zajebiście. Ej, koledzy, długo tam wam zajdzie jeszcze?
No, jedenaście.
Obróć go trochę.
No nie mamy kurwa Dangusa w teamie.
I full synergii.
A nie tak.
<laughs>
No, w sumie to żadnej synergii nie mamy.
No,
Kurwa.
Tylko damage, tylko damage.
no jest chujowo. Rejcik by się przydał.
Macie The Blade'a.
No jest, ale co?
Co on gada, nie ma.
Co The Blade daje naszemu party?
trzy procent. Czy dwa?
No właśnie. To chujowe.
O kurwa.
Tylko Lancer by się bardziej przydał.
Ale to daje dokładnie...
Gdzie był?
Co ty gadasz, kurwa? To daje dokładnie to samo.
Laura?
Poszły, poszły.
Dawaj, dawaj.
O, ale siadł za sześćdziesiąt milionów.
O kurwa, sto trzydzieści... Ty, ja muszę... Ty. Nie no, to prawie jak z Nogusem, tylko... No, nie było adrofiny, bo ktoś mi wystartował, kurwa.
O kurwa, i co jest? Ja pierdolę, jakie to są liczby.
Kurwa, stobanie.
<laughs>
Kurwa.
Zajebałem heala za trzy tysiące, kurwa!
<clears throat>
Kurwa, co jest? Co się dzieje?
Ale czad. Ja się tego nienawidzę grać supportem. To jest takie, kurwa, wszyscy się podniecają, jakieś cyferki, kurwa.
<laughs> Nie no, heal, heal za trzy tysiące mnie przekonał.
Na dole masz.
Ko ty mówisz?
Do ciebie, bo przecież biegasz jak gówno w przerębli.
Gówno ty masz w majtkach, kurwa.
No. Nie, bo w kiblu.
Zostawił.
Dobra.
Za ile masz Rowji?
Eee, za dziesięć sekund.
Kurwa, ile?
Za ile?
Już mam, już mam.
Czemu ja tyle biję?
Puszczać?
No dawaj.
Puszczam.
Ty! Kurwa ty, ja nie wiem.
Ale dobrze czy chujowo jest?
No nie wiem, po sto trzydzieści baniek walę z jakiegoś powodu. Nie wiem.
A po ile waliłeś?
No, po siedemdziesiąt, dziewięćdziesiąt? Nie wiem dlaczego.
Jest takie coś, że jeśli jesteś z kimś zajebistym, to po prostu...
A.
<laughs> Jak się nawciągał kopią, kurwa.
Dlatego mało biłem, bo zawsze z Kacprem byłem w party.
<laughs> A, kąt, dobra, myślę, co tu robimy? Tak, to jest niestety efekt Kasperka.
Nie, że tak niemiło dla Kacperka, kiedy to taki dobry chłopak.
Kasper jest spoko.
Ja
Nikt tego nie mówi głośno, no ale tak jest.
chyba
Super, super chłopak, polecam każdemu.
szukam chłopaka, który szuka chłopaka, do jakichś tam wspólnych zabaw, żeby nam nie było smutno.
Mam już puszczać? Puszczam.
No już puścisz.
Orbi tutaj z rejtem.
Pierdolę.
A właśnie mam pytanie, jak ja zostawiam orba, to drugie party też nie ma dostępne, prawda?
Nie.
No,
No oczywiście, że tak.
Jak żeś ty to wymyślił, że to tak działa?
dobra, za pierwszym.
Jutro chyba honing robię, kurwa.
<laughs> Zapier...
Robię chaosy jutro na każdej postaci, chyba robię honing, kurwa.
O!
Trzeba będzie chyba coś poddymić.
Jest, zaprajcik.
Surprise.
Kurwa, robię screena, to musi być na tym.